Dzisiaj taki trochę może nietypowy temat, ale uważam, że temat bardzo ważny. Założenia technologiczne do uprawy poszczególnych grup jabłoni. Jabłkiem ta nasza sandomierszczyzna stoi. Myślę, że nie tylko sandomierszczyzna, bo i na terenie powiatu Opatów, czy powiatu Ostrowiec, czy powiatu Staszów również jest coraz więcej tych sadów jabłoniowych. Jest ogromne zamieszanie również w produkcji szkółkarskiej. Oni produkują to, co Państwo kupujecie. A ja chciałbym, by ta nasza produkcja nie tylko była duża, ale żeby ta produkcja była odpowiedniej jakości. Najlepiej tak naprawdę wiedzą szefowie grup producenckich, jak duży jest problem z wyrównaniem jakości. Znam taką grupę producencką, która po podsumowaniu ilości odmian, jakie występują w grupie, naliczyła ich osiemdziesiąt siedem i niektórych ta produkcja była, niektórych odmian tak duża w grupie, że aż osiemset kilo. I teraz sobie Państwo wyobraźcie, jak handlowiec, który zajmuje się sprzedażą, ma ten handel opanować. Dzisiaj tak się świat zmienił, że o wiele łatwiej jest sprzedać pięćset ton, czy pięć tysięcy ton, czy trzydzieści tysięcy ton, jak sprzedać tonę jabłka. I dla handlowca jest to potężny problem. Drugi problem to jest wyrównanie jakości. Okazuje się, że jeśli bierze się jabłka od trzech producentów i to takich nie wielkoobszarowych, to czasem trudno jest szykować jednorodnego towaru z danej odmiany dwadzieścia ton. To wszystko składa się na cały cykl produkcyjny, na tą jakość. Nie tylko dobór podkładki, ale i nawożenie, i sposób przerzedzania, i nawożenie dolistne. To wszystko powoduje, że ta jakość jest naprawdę bardzo różna. Jak pójdzie na bezlitosną linię sortowniczą, której się nie oszuka, to okazuje się, że od trzech producentów trudno zrobić jeden samochód wyrównanej jakości towaru. Dlaczego mówię o grupach? Mamy ich niewiele, mamy ich osiem, ale w tych grupach dzisiaj jest prawie pięć tysięcy osiemset hektarów sadu. Zgodnie z przepisami unijnymi i w ślad za tym krajowymi, grupa może czterdzieści dziewięć procent towaru dokupić, czyli to, co sama produkuje, musi stanowić pięćdziesiąt jeden procent, czym handluje. Więc y, jeśli to podwoimy, te pięć tysięcy osiemset hektarów, mamy prawie dwanaście tysięcy hektarów. Mało kto z Państwa wie, że tylko jedna z grup sandomierskich w ubiegłym roku sprzedała siedemnaście tysięcy ton owoców. Jeśli od tej strony na to popatrzymy, to praktycznie co drugie jabłko jest sprzedawane przez grupy producenckie w tej chwili, a będzie coraz większy udział. Dlatego tak ważne jest, byśmy nie szukali jakichś śliwek na jabłoniach, nie chodzili za jakimiś super nowoczesnymi odmianami, bo mi się podoba, bo Państwo tego nie sprzedacie. Żeby to była najlepsza odmiana, jeśli nie będzie wypromowana, jeśli yy, nie będzie na nią zapotrzebowania od kupca, to Państwo takiej odmiany nie sprzedacie. I bez względu na to, czy jest to w gospodarstwie członka grupy, czy w gospodarstwie niezrzeszonym, o wiele szybciej i łatwiej można sprzedać dzisiaj na przykład galę, niż sprzedacie Państwo bardzo ładne jabłko, jakim jest Honeycrisp czy Arnabel. Bo to odmiany co najwyżej możecie Państwo sprzedać jako szampiona, bo są do niego podobne. Jak pięknie wybarwiony, wyrośnięty szampion. Ale nie znam nikogo, kto by to sprzedał jako Honeycrispsa czy jako Arnabela. Idzie jako szampion. Więc nie ma tu co szukać. Każda z grup powinna też pokonać kolejną barierę mentalnościową. I ja tutaj te bariery jak gdyby wymieniłem, z jakimi borykają się członkowie grup, ale najpotężniejszą grupą to są bariery mentalnościowe. One występują jak gdyby na każdym etapie funkcjonowania grupy. To jest nie tylko chęć wspólnego działania, wspólnego handlu, ale to jest i problem, czy mnie się to opłaci.
To jest problem współmałżonka mentalnościowy, czy zastawi, wyrazi zgodę na zastawienie tego gospodarstwa do zaciągnięcia potężnego kredytu do budowy grupy. Ale to jest później problem rozliczeń, w jakim układzie kwartalnym ceny średniej, miesięcznym ceny średniej. Znam tych problemów sporo, ponieważ najlepiej to widać na y, handlu owocami miękkimi. Były różne lata. Ceny zaczynały się od dwóch czterdzieści, kończyły na koniec miesiąca na złote osiemdziesiąt, w kolejnym roku zaczynały się od niższych, rosły do wyższych. No i jeśli ktoś oddał, powiedzmy tam dziewięćdziesiąt kilka ton po dwa czterdzieści, a dostał po dwa zero cztery i po dwa zero cztery dostał ten, który oddał po złote osiemdziesiąt, to były spory w grupie. Ale za rok sytuacja się zmieniła i spory się skończyły. Czyli to są wszystko bariery. Kolejną barierą mentalnościową jest wykonanie takiej analizy, ile jakiej odmiany mamy, na co mamy więcej odbiorców, z czym mamy kłopot, żeby sprzedać, uzyskujemy niższą cenę, co upychamy na siłę i opracowanie listy pięciu, góra sześciu odmian perspektywicznych i określenie, które odmiany utrzymujemy jeszcze jako uzupełniające, bo nie możemy wszystkich sadów naraz usunąć, a z pozostałych szybko schodzimy w pierwszej kolejności. I to jest racjonalne myślenie. I ci, którzy w grupach sprzedają te jabłka, doskonale wiedzą, że jest ogromna różnica pomiędzy tymi odmianami. Nie znam takiej grupy, która nie sprzedałaby cztery razy więcej gali na przykład. Ale już z niektórymi sortami z grupy Jonagold jest potężny problem ze sprzedażą. Po prostu na terenie Unii Europejskiej mamy co najmniej o dwa miliony ton jonagoldowatych za dużo. Smak się konsumentów przejadł i odmiana, o której będę niebawem mówił, Red Jona Prince, według mnie i nadal to utrzymuję, mimo że ona jeszcze jest na próbie, przekonacie się Państwo, że niebawem nie będzie wcale takim hitem. Decyduje o tym smak. Konsument, który ma pieniądze, który płaci, który sięga, jemu się coraz większej części tych konsumentów smak Golda już nie podchodzi. I nie będzie to istotne, jak on wygląda, jak jest wybarwiony. I tak się stało.